Czy lubisz, gdy Twoje lekcje są interesujące i motywujące dla uczniów? Czy chciałbyś mieć jedno narzędzie do pracy w klasie lub nauki zdalnej? To dla Ciebie stworzyliśmy oprogramowanie ONEbook, Twój asystent lekcji do serii Super Heroes 0, Super Heroes 1 oraz Super Powers 4 i Super Powers 7. W oprogramowaniu ONEbook znajdziesz cały materiał z podręcznika oraz zeszytu ćwiczeń, wraz ze wszystkimi nagraniami i dodatkowymi materiałami multimedialnymi, takimi jak filmy i animacje. Wszystko w jednym miejscu. W OneBooku umieściliśmy ponad 400 interaktywnych ćwiczeń, które możesz rozwiązywać z uczniami na tablicy interaktywnej lub komputerze. Jeśli pracujesz z uczniami klasy czwartej lub starszymi, wybrane ćwiczenia uczniowie mogą rozwiązywać na swoich telefonach przy użyciu kodów QR, co zwiększa zaangażowanie i motywuje uczniów do nauki języka. Wszystkie nagrania i filmy oraz animacje w oprogramowaniu ONEbook są dostępne bezpośrednio przy zadaniach. Dzięki temu w klasie lub w trakcie nauki zdalnej potrzebujesz tylko jednego urządzenia lub aplikacji. I wszystkie materiały do poprowadzenia lekcji masz zawsze pod ręką. Interaktywne gry OneBooka to dodatkowe pomysły na uatrakcyjnienie zajęć w klasie. W OneBooku znajdziesz też uproszczone wersje wybranych ćwiczeń i sekcji z podręcznika i zeszytu ćwiczeń, przygotowane dla uczniów o specjalnych potrzebach edukacyjnych, dzięki którym możesz łatwo przećwiczyć zagadnienia w zróżnicowanej klasie. Ćwiczenia te znajdziesz w lekcji w podręczniku i zeszycie ćwiczeń oraz w menu głównym w zakładce Specjalne potrzeby edukacyjne. W narzędziu ONEbook znajdziesz animacje historyjek, interaktywne karty wyrazowe i obrazkowe oraz wszystkie piosenki wraz z wersjami karaoke. To jeszcze więcej radości w klasie lub w trakcie nauki zdalnej. ONEbook to także nowy sposób na prace domowe. Interaktywny zeszyt ćwiczeń pomaga omówić w klasie zadaną pracę domową dzięki funkcji sprawdzania odpowiedzi krok po kroku. ONEbook pomaga również usystematyzować zdobytą wiedzę. Po sprawdzianie można omówić jego wyniki z uczniami. Użyj do tego zamieszczonego w OneBooku sprawdzianu po każdym rozdziale wraz z odpowiedziami. Możesz również skorzystać z generatora testów, który pozwoli Ci dowolnie układać testy do każdego rozdziału. ONEbook, Twój asystent lekcji, pomoże Ci w szybki i prosty sposób przygotować się do zajęć w domu. Możesz skorzystać z gotowych wskazówek metodycznych do każdej lekcji lub możesz też stworzyć i zapisywać swoje własne notatki do lekcji i dołączyć do nich odnośniki do innych stron lub aplikacji. W prosty sposób możesz wzbogacić OneBooka o swoje pomysły, zapisywać je w dowolnej ilości wersji, przenosić z komputera domowego na szkolny i dzielić się nimi z innymi nauczycielami, zapisując i przesyłając zapisane notatki w osobnym pliku.
Po uruchomieniu OneBooka na innym komputerze Twoje notatki automatycznie znajdują się w Twojej sesji OneBooka po wybraniu odpowiedniego pliku. Dzięki OneBookowi możesz też pracować zdalnie z klasą lub wybranymi uczniami, ponieważ oprogramowanie zawiera wszystkie funkcjonalności tablicy interaktywnej. Podręcznik i materiały dodatkowe pozwalają na prezentację materiału, a interaktywny zeszyt ćwiczeń na szybkie i łatwe sprawdzanie zadań, które uczeń wykonuje w swoim tradycyjnym zeszycie ćwiczeń. W ten sposób nie musisz nosić książek i płyt ze sobą do domu, gdyż wszystko masz w jednym miejscu – w OneBooku. Korzystanie z OneBooka jest wyjątkowo proste i intuicyjne, nawet jeżeli wcześniej nie korzystałeś z technologii w klasie lub w przygotowaniu do lekcji. Lekcja z OneBookiem jest nowoczesna, ciekawa dla uczniów, a dla Ciebie to znakomite ułatwienie pracy. Ściągnij już dziś bezpłatną wersję demonstracyjną OneBooka do serii Super Heroes lub Super Powers i zatrudnij swojego asystenta lekcji.